Witam serdecznie Państwa na naszym kanale Gazetki Sklepowe. Witam również nowych, jak i naszych stałych widzów, odwiedzających nasz kanał w poszukiwaniu ofert oraz okazji. Oczywiście na naszym kanale Gazetki Sklepowe mogą Państwo znaleźć aktualne oferty oraz dowiedzieć się, co ciekawego pojawiło się w Państwa ulubionym sklepie. A myślę, że warto przeglądnąć również i tą ofertę, a czas, który Państwo poświęcą na przejrzenie tej oferty, na pewno zaowocuje trafnym wyborem tych produktów, których Państwo szukają i na pewno zaowocuje Państwa oszczędnością. W tej ofercie pojawiło się wiele produktów znanych i lubianych, tanich i tańszych, które właśnie mają swoją promocję teraz. Tak więc myślę, że to bardzo dobra oferta Lidla. Oczywiście nie zabrakło promocji na artykuły kosmetyczne, środki czystości i również kącik z kwiatami może pochwalić się swoją obniżoną ceną. A to z pewnością nie wszystko, co możemy znaleźć w ofercie Lidla, bo z pewnością w samym sklepie Lidl znajdziemy o wiele więcej dobrych okazji oraz promocji. Tak więc po więcej zapraszam Państwa do odwiedzenia właśnie tego sklepu. I również zachęcam do zasubskrybowania, kliknięcia w dzwoneczek, zostawienia łapki w górę, a także komentowania. Tak więc na koniec życzę udanych zakupów, miłego dnia oraz do usłyszenia.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.